Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę kolejny świetny przepis na jajka faszerowane, tym razem z łososiem. Do ich przygotowania potrzebujemy 5 jajek ugotowanych na twardo, około 60 g łososia, ja mam wędzonego na ciepło, w paczce jest 120 g, ale odrzucimy skórę, olej, to wyjdzie około 80, także jak damy troszkę więcej, to nic się nie stanie. Do tego kopiata łyżka szczypiorku, kopiata łyżka koperku, jedna łyżeczka czerwonej cebuli, dwa małe korniszony, 2-3 łyżki majonezu, sól, pieprz do smaku oraz odrobinę soku z cytryny, ewentualnie z limonki. W pierwszej kolejności zajmujemy się jajkami, ja już tak jak widzisz mam ugotowane wcześniej. Przekroimy na pół oraz delikatnie wyjmiemy żółtka. Białka i żółtka na razie odkładamy. Pokroimy drobno szczypiorek, koperek, cebulkę oraz korniszony. Około łyżki stołowej. Jak damy więcej, to się nic nie stanie. Zawsze taką pastę możemy wykorzystać do kanapek. Ewentualnie ugotować więcej jajek. Dlatego też ja daję więcej. Około łyżeczki cebuli. No i dwa korniszony. Można by się pokusić i wszystko zrobić w rozdrabniaczu, ale nie ma dużo krojenia, także najlepiej to zrobić nożem. Od razu rozdrobnimy łososia. Rozdrabniamy żółtka. Do miski dodajemy pozostałe składniki. Skrapiamy wszystko sokiem z cytryny, ewentualnie z limonki. Doprawiamy solą, pieprzem. Dodamy 2-3 łyżki majonezu, najlepiej jakiejś dobrej jakości.
Wszystko wymieszamy. No i nakładamy na białka. Oczywiście na bogato. Jajka możemy udekorować szczypiorkiem, koperkiem, jakimiś kiełkami. To już w zależności co mamy. Ja ugotowałem więcej jajek, także wykorzystam cały farsz. Nie będę już zostawiał jako smarowidło do kanapek. No i w taki oto banalnie prosty sposób mamy świetny przepis na jajka faszerowane. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.